Biblia? To nie, za grube. Idioto, to święta księga! Pisana szyfrem. Siostra miała wizję. Między gołąbkami a murzynkiem jest ukryta przepowiednia. Z siostry było ziółko, dlatego przepowiednia jest sprośna. Arcybiskupie, proszę. A no tak, udzielam dyspensy. Kilogram mięsa mielonego z łopatki bez kości. I obracał ją jak diabeł! Bo to był diabeł. Jedną cebulę w drobną kostkę od tyłu, od przodu, na odwróconego misjonarza. Ziele angielskie, liść laurowy i choć miała to być pijacka przygoda, zalać wodą bądź bulionem, to zaszła z diabłem w ciążę. Sól do smaku, 2 łyżki oleju. Koniec. No ale arcybiskupie, przecież to tylko pikantna historyjka dla seminarzystów na długie samotne wieczory, bo w seminarium nie ma internetu. <laughs> Dlatego znasz ją na pamięć.